Tak, jest godzina szósta rano. Po nocy cisza. Nic się nie wydarzyło. Ja płynę zaraz podnęcić troszkę, przerzucimy zestawy. Nic nie będę zmieniał, zostawię dalej tak jak było. Na pierwszej wędce flaneczek tonący w dipie. Na drugim jest mniszek lekarski, popek. Później mamy kukurydzę podbitą sztuczną. No i na kolejnej wędce mamy pikantną śliwkę. To samo, zmienię przynęty, rzucę. No i będziemy czekać. Może akurat wpłynie ta rybka tu na głębsze partie wody. Zobaczymy. Cały dzień mamy przed sobą jeszcze i całą noc. Bo jutro już będziemy się pakować. Koło dwunastej będziemy stąd ruszać. O, widzę, koledzy jeszcze wszyscy śpią. Cisza. W nocy tam mieli jakieś brania. Parę rybek wpadło, jedna dwadzieścia plus. Z naszego teamu oczywiście. Ale to tak jak mówiłem, tam w tej płytszej części wody. Dobra, biorę się do roboty. Kawkę sobie jakąś zrobię i działamy. Później jakiś prysznic. I dalej chillować. Widoczki jakieś nagramy. Coś tam pokażę, jak to tu wygląda. Ogólnie jezioro fajne. Jakby się ktoś wybierał, to namiary pewnie będą w opisie. Dobra, nic, biorę się do roboty. Tak, jeden zestaw już mam w wodzie. Drugi tu jest na NutraKrill, tak jak mówiłem.
A tutaj popka założymy fluo. Pikantna śliwka. Pikantna śliwka. Tutaj jest z Mikbaitsa. No, ale by była gleba. Tak, idziemy. Teraz będą jakieś nagrywki robione z Zfisha. Będziemy towarzyszyć spotkanie teamowe, taki socjal Zfish, no i trzeba też coś nagrać do reklamy, nie? Wiadomo. No a przed nami jeszcze cały dzień. Przeniesiemy później wędki troszkę bliżej, tu na płytszą wodę i zobaczymy, czy się uda coś wyciągnąć z tej wody.
No.
Ale jest i tak. Jak?
Fajnie.
Super. <laughs>
Hodiť. Ale povieme ti, že kedy. Počkaj ešte.
Fúha, veď to mi krivšie, veď ešte.
Dole. T, T. Ešte, tro, ešte trošku. Tam.
Tak.
A teraz ešte, aby bolo niekde tu. A môže ísť trošku nižšie. Daj nahrávať, hej. Počkaj, Kobi. No, to bolo moc profesionálne si myslím. No.
Ja viem normálne hádzať. Ja som hrávala volejbal, ste vy normálni?
No však volejbalistky takto robia.
Nie. Tak. Takto.
No,
Nie ako debil.
tak, tak.
Nie tak. Tak hádžeš touto.
Teraz už
Dobre?
Číha.
To všetko.
Všechno špatně.
No tak.
<laughs>
Jo, ty vole, tak co na tebe šlo? To jsem můj hadr. Ešte uvidíme, ešte Honzu čakáme.
Pozri sa, pozri si to.
Halo.
Jsou boty ještě a tak.
To bolo moc rýchlý na mne, počkej.
Sorry. <laughs> Moc velký krok.
Dobrý, ešte jedno. Dobrý.
Tak to je lepší pro mě asi takhle.
Kľudne.
Vasíku, pojď blíž, takže to musím hodit rychle.
Tohle, tohle, tohle. Nie, mňa obídete, obídete dookola. Z jednej strany, druhý, z druhej. OK. Neobídete, obídete.
No, zadáme to tam. To mama, ja
Počkej, stop. Moc rýchlo.
Vasíku, si
OK.
A, Oliwier został przyjęty do teamu. Także cały czas na plus. O, tu kolejna rybka jest na stanowisku na końcu. Zobaczymy. Tu kolega ma zabudowę. Sobie śpi. Dominik.
Hovorí, že päť a pol kila máme, keď som ich napúšťal.
Aj Peťo máš?
No. Tak? Ja ja môžem.
Čau chlape, už mě hrozně to, čau taky.
Díky, hele. Měj se, čau.
Jsme v kontaktu, taky, rád jsem tě poznal, užijte si to a těšíme se i na dronový záběry, bude to určitě super.
No ahoj, napodobne. No jasne, ja budem, ja budem, ja budem všetko Mišovi dávať.
No.
Ja mu to posielam a on to už vlastne spracuje.
Hezky si to ještě užijte tady.
Tlačík dole.
<laughs> Mějte se, čau, ahoj.
A, čau, ahoj.
Teď tam Dominik bude.
Hej, hej.
Dobre.
Dostanem piatým
Pomaly, pomaly.
Nie.
Točíš to?
Máš fotku?
Mám.
Tak jo, první slovenský kapřík. Pohořelic. Hrbáči. Ano, Anička už, Anička už je pomalu až si ke...
I tak, branie na żywo. <laughs>
Čo to ja dobre viem nabíjať. Kule.
Tak, a my dalej czekamy na rybkę. Jak na razie na zero, ale zmieniliśmy miejscówkę. Zobaczymy. No niestety trzeba za rybami chodzić, szukać. Te dwa ostatnie miejsca na końcu dają sporo rybek, a tu reszta ma zero. My jesteśmy w sumie tu zaraz obok. Później się spróbuję jeszcze stąd. Stąd się przeniesiemy tu dalej i puścimy po skosie w kierunku tamtego markera. Zobaczymy. Już nie wiem, co mówić, bo to już jest w ogóle masakra. Bez ryby. Oliwier sobie tu spinninguje. Proszę.
W ogóle zobaczcie to, to jest najlepsze, odkryłem to najlepszą chyba miejscówkę.
Oficjalnie wstąpił do teamu Zfish.
Tak.
No.
Tutaj.
Wielkie zaskoczenie było.
No. Gdzieś tu zaczynają się brania. Znaczy...
No tam będą mogli zaczepy, wiesz.
Ale nie, zobacz, patrz, widzisz? Żyłka? Znaczy jak sztuka?
Glony tu są, wiesz, zaczepy będą.
Tak?
Dalej rzuć, no.
Tak da dalej czy dalej pójść?
No. No jak chcesz, możesz tu, gdzie ponton jest, tam gdzie nie ma wędek, wiesz, rzucaj.
Tu nie ma wędek, dlatego tu rzucę.
Próbuj. W razie co, wołaj. Dobra?
Jak będzie, jak coś złowię, to zawołam.
Tak. <laughs> Oli pożyczył wędkę i się bawi. A on ma szczęście do, do drapieżników, także może Oli coś wyciągnie. Zobaczymy. No nic. Idę sobie zrobić jakąś kawkę i później przerzucamy, przewozimy, może tak, zestawy. Fajnie jakby jakaś rybka wpadła, no. Tak, my zwijamy zestawy. Będziemy przewozić. Bardziej na tamtego markera będziemy się musieli kierować po skosie. Poszukam sobie coś. Deeperem, jakąś górkę może, jakieś coś. I wywieziemy to. I tak, na pierwszą wędkę pójdzie standardowo slaneczek z pastą, a na drugą Nutracryl z serii Maniak, też w dipie dwudziestka. O, daj, nie ma kulki? No proszę. Dobra, dodajemy tu slaneczek,
Slaneczek, ja?
slaneczek, slaneczek w dipie. I tutaj zrobimy pastę.
Pastę chcesz dać?
Tak, też damy. Damy ją tu. Co?
Czemu tam dałeś tę pastę?
Albo w sumie możemy dać tam. Tutaj założymy. Pasta się rozpuści i kuleczka będzie pracować, a nam się to przynajmniej tu nie splącze.
Wygląda jak lepiej się bo
Dobra.
<laughs> Nie jest tamten.
Ne, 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 tamhle, ale tam.
Tam na prosto nie. Jest? dwanaście.
No to jeszcze równa.
Także rybka wpadła. Zrobisz zdjęcie mi, Olo?
Jasne. Ale oto aparatem?
Puszczamy rybkę.
Levičke si púšťal.
No průkop tam doprava.
Poszła. Tam. <laughs>
Wyszła kłam.
Tak, i zły czar odczarowany. Rybka się pojawiła. Yy, super. Cieszę się bardzo. dwanaście kilo z workiem, czyli
Bez worka to wyjdzie gdzieś jeden, jeden, minus jeden, siedem?
no minus jeden przecinek siedem. Bo worek żeśmy zważyli. Ile waży?
Nie, y, jeden, jedenaście.
Nie, dziesięć trzysta.
Co dziesięć trzysta? Przecież worek waży jeden.
jeden przecinek siedem.
A, Dobra, nie ma.
Czyli dziesięć trzysta karpik. Ja jestem zadowolony. Ryba wpadła wyjazdu, także <laughs> dobra. Idziemy wywozić kolejną. Nie?
Tak.
Może jeszcze jedna wpadnie.
Tak. I mamy nadzieję, że tak będzie.
Także, także działamy. Tak, ten karpik dziesięć kilo wpadł na Mikbaitsa, Nutra Krill dwadzieścia. Zakładamy to samo i wywózka. Tak, i mamy godzinę piątą trzydzieści. Branko. I mamy takiego małego szkraba. Za chwilę zważę, ile on ma. Że jednak zmiana miejscówki to była dobra decyzja. No, sześć kilo. Także maluszek, ale cieszy. <laughs> Mamy kolejnego słowackiego karpika. Maluszka. O, taki karpik. Mały, ale cieszy. Mua, jeszcze jeden. <laughs> Przed wyjazdem. To większy. Idź po mamę. Dobra, szybka fotka i do wody leci karpik. No i co? Na, na co pobrał? Slaneczek szesnaście milimetrów obtoczony yy, w paście. Także robi robotę slaneczek u mnie na każdej wodzie. Slaneczek, Meteora, G dwa i pikantna śliwka to są moje top cztery, których używam najczęściej. I od nich zaczynam zawsze. Dobra, idę robić kawkę. Zestaw, wywózka, może jeszcze do dwunastej coś wpadnie. Także do dzieła. No i zbliża się godzina jedenasta u nas. Namiot już zwinięty, większość sprzętów. Zostały nam tylko kołyska, fotel, wędki i rodpod.
Jeszcze liczymy do końca na jakąś rybkę. Tutaj przed chwilą obok u Michela wpadła taka dwunastka. No fajnie, no fajnie jest. Wypad uznajemy za udany. Rybki jednak były. Nie schodzimy na zero z tej wody. Trzeba pamiętać, że czasami yy, zmiana miejscówy to jest dobra decyzja. Tutaj koledzy, co są obok, nie mieli ani jednej ryby, raczej no jedną jesiotra na samym początku. Ale karpia żadnego. Też mogli przestawić wędki, bo miejsce było. No ale jak to uważa, nie? Czasami jest dobra decyzja przeniesienia, czasami nie. Różnie to bywa. Ja też miałem opory, bo nie lubię tak zmieniać miejscówek, chodzić yy, raz tu, raz tam. No ale na tym wypadzie się przekonałem, że jednak warto. Bo głównie jak jedziemy na jakieś zasiadki, to nęcimy jedną miejscówkę. Jak sobie jakąś znajdziemy, wytypujemy, czy jakąś górkę, czy dołek. I tego się trzymam do samego końca. No, kurczowo, także teraz zmieniłem decyzję i na plus. Dwie rybki wpadły. Fakt nie, nie duże, ale jednak były.
Trzy.
Co trzy?
Trzy ryby.
No i karaś jeden, no ale to się nie liczy, Olo.
Też ryba.
No też ryba, no. Ty też połowiłeś płocie, leszcze na Federa, nie? No, także było fajnie. Było fajnie przede wszystkim się spotkać z całą ekipą Zfish, polsko-słowacką. Także jest ok. Nowe znajomości, nowa poznana woda, nowe rejony. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Później się pójdziemy pożegnać i jak jakaś rybka nie wpadnie, to będzie na tyle. Później jakieś jeszcze urywki z trasy zrobimy może. Zobaczymy. Także do później. Tak, tutaj jeszcze pokażę wam taką ciekawostkę. <laughs> Nie wiem, czy to od jakiegoś karpiarza zostało, czy właściciel rozłożył na swój jakiś tam manda-, majdan yy, z nadwody. Ale zobaczcie. Namiot. Już swoje lata i chyba wszystko przeżył, co możliwe. Lekko mu się wypłowiało, jedynie rurki zostały <laughs> zielone.
Tu na miejscu jest kocioł, grill. Kocioł oczywiście do gotowania kukurydzy czy pszenicy. Jeden mniejszy. Także na miejscu jest też opcja, żeby sobie zrobić ziarna. Tu kolega Kobi. Zobaczcie ten fotel. Poznaje się konstrukcję, co? Firma Outwell. Oczywiście te sygnalizatory Zfish X osiem. Fajnie gadają. Mają swój specyficzny też dźwięk. Kołowrotek Hulk. Też byłem jakoś sceptycznie do nich nastawiony, ale naprawdę dawają radę. Ja nie używam z wolnym biegiem, ale jeśli by ktoś chciał jakiś budżetowy, fajny kołowrotek, to również tego Hulka polecam. No i co? Zostało parę minut jeszcze i będziemy kończyć tą przygodę. Co tam?
Nic. Pikło raz.
Piko raz?
No.
To jeszcze jest szansa.
Twojej.
Cały czas mówiłem, do końca czekamy.
No.
Jeśli wybije dzwonek, to dopiero zwijamy, nie?
Tak. Tam widzę, że też się już pakują.
Pakują się, no, pakują. Idziemy się pożegnać z Rewikiem, z resztą ekipy i lecimy na Polskę.
Tak.
<laughs>
Urob zložku camp.
Ciao.
Jo.
Budeme mať tak.
Razíte?
Ciao.
Čau.
Čau.
Ciao, ciao, Diki.
Čauko. Ahoj.
Ciao, Diki.
Čus.
<laughs>
Ciao.
Čau.
Vidíme sa na budúce.
Ja.
Maj sa, čau.
<laughs> Bye, ciao.
<laughs>
<laughs>
O, ešte tu by bolo.
To ciao.
Ahoj.
Diki, ahoj. <laughs>
Napodobne, ahojte.
Ahoj, Diki. <laughs>
Ahoj.
Lecimy. I co, Olo, jak było?
Fajnie.
Fajnie było?
No.
I połowione nawet było, nie?
No.
No to dwie ładne rybki były.
Dwie ładne rybki.
Także zadowoleni z wypadu. I co? I widzimy się na kolejnym wyjeździe. Teraz planuję wyjazd z ekipą z teamu Okoń do Norwegii. Jedziemy połowić trochę drapieżnika, pobawić się spinningiem na szwedzkich i norweskich jeziorach i prawdopodobnie też uderzymy na morze, ale to zobaczymy. Dobra, to my lecimy i do zobaczenia.